שקודם כל היא אמרה שאין מה להסתפק באישור הממשלה.
Sukkot, czyli święto szałasów, bardzo radosne święto upamiętniające mieszkanie w takich właśnie szałasach podczas ucieczki Izraelitów z Egiptu.
אז אתה יודע, צריך להסתכל על כל התמונה, התמונה
Sukkot trwa siedem dni. I właśnie przez te siedem dni Żydzi mieszkają poza domem. Hebrajskie słowo Sukkot to liczba mnoga od suka, czyli budka, w języku staropolskim kuczka. Suka to rodzaj tymczasowego mieszkania, w którym rolnicy mieli mieszkać podczas żniw, co się wiąże z również z rolniczym znaczeniem święta, jak również przypominać szałasy, w których Izraelici żyli podczas czterdziestoletniej podróży po wyjściu z niewoli egipskiej. Istnieje jednak wiele wytycznych i wymagań, które należy przestrzegać przy jej budowie, a także dotyczących miejsca, w którym zostanie wzniesiona, aby została uznana za koszerną. Po pierwsze, ściany kuczki mogą być wykonane z dowolnego materiału pod warunkiem, że są wystarczająco mocne, aby nie poruszały się przy wietrze. Odpowiednim materiałem może być drewno, płótno bądź blacha. Ściany mogą być wolno stojące bądź obejmować bloki budynku lub werandy. Drugim bardzo ważnym elementem suki musi być dach wykonany z materiału organicznego i musi przepuszczać światło, aby było widać gwiazdy. Najczęściej wykorzystywane są do tego liście palmy bądź bambus. Ważnym elementem oczywiście są krzesła i stół, bowiem przez siedem dni wewnątrz szałasów będą spożywane posiłki. Wiele osób spędza tam również całą noc. Szałasy budowane są przeważnie na werandach, podwórkach, dziedzińcach. Najważniejszym jednak wymaganiem jest to, aby między suką a niebem nie było żadnych drzew ani dachów. Kuczkę dekoruje się kolorowymi plakatami przedstawiającymi święte motywy, wiesza się owoce oraz inne ozdoby. W Sukkot nie ma jakichś specjalnych wytycznych odnośnie potraw, tak więc jemy to, na co mamy ochotę. A tak też wyglądała suka, w której obchodziliśmy to święto. W Sukkot obowiązuje nakaz podróżowania. Religijni Żydzi traktują ten okres, czyli Chol HaMoed, jako okres wakacji, odwiedzając rodziny i wybierając się na rodzinne wycieczki. Aby pokazać Wam atmosferę tych świąt, zabieram Was do stolicy Izraela, Jerozolimy.
A teraz pokażę Wam największą sukę w Izraelu, która co roku budowana jest na placu Safra w centrum Jerozolimy. Przez cały okres Sukkot w Jerozolimie roi się od rodzin żydowskich, które przybywają na świąteczną pielgrzymkę i wspólnie ucztują to święto. Sukkot w stolicy to jeden z najbardziej wyjątkowych momentów na odwiedzenie świętego miasta. Jest to jeden z najbardziej ruchliwych okresów, kiedy to dzieci nie uczęszczają do szkoły, a tysiące turystów zjeżdżają do miasta z całego świata.
נגילה הבה, נגילה ונשמחה. הבה נרננה, הבה נרננה, הבה נרננה ונשמחה. הבה נרננה, הבה נרננה, הבה נרננה ונשמחה.
A teraz zabieram Was pod ścianę płaczu, aby pokazać rytuał żydowski o nazwie Simchat Bet HaShoava, czyli radość czerpania wody. Na murach Starego Miasta widzimy właśnie transmisję ze ściany płaczu. Ze względów bezpieczeństwa dojście do ściany płaczu od strony chrześcijańskiej i muzułmańskiej zostało zamknięte. Tak też należało okrążyć mury Starego Miasta, co wiązało się oczywiście z pokonaniem dosyć długiego odcinka drogi.
Obrzęd radości czerpania wody polega na wylaniu na ołtarz wody przyniesionej wcześniej ze źródła, co miało zapewnić obfity deszcz. Sukkot zwane jest też świętem plonów. W Izraelu rośliny rosną zimą i są gotowe do zbiorów późną wiosną. Niektóre z nich pozostają na polu, aby wyschły przez kilka miesięcy i są gotowe do zbiorów dopiero wczesną jesienią. Jest to właśnie czas na wyrażenie wdzięczności za tą nagrodę. Według tradycji żydowskiej właśnie w święto Sukkot Bóg decyduje, ile deszczu spadnie tej zimy. Rytuał ten wywołuje ogromną radość do tego stopnia, że jest celebrowany przy muzyce, tańcu i śpiewie przez całą noc. To by było na tyle, tak w dużym skrócie. Ten odcinek jest o wiele dłuższy niż dotychczasowe moje nagrania. Tak też dziękuję tym, którzy wytrwali do końca i nie przysnęli na nim. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia niebawem. Cześć! A teraz zostawiam Was już pod ścianą płaczu, abyście zobaczyli tą ekstazę radości, jaka panuje w tym miejscu, jednocześnie życząc Wam miłego oglądania.
מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב.
בבקשה.